Wyobraźcie sobie kruka siedzącego na zaśnieżonej gałęzi. Nie byle jakiego kruka, ale takiego, którego naukowcy bacznie obserwowali. Krukowi pokazano zagadkę. Kawałek jedzenia znajduje się wewnątrz tuby, zbyt głęboko, by dało się go dosięgnąć. W pobliżu leży sterta różnych przedmiotów. Kruk studiuje zagadkę, a następnie podnosi konkretny, ciężki kamień, ale go nie używa. Zamiast tego po prostu czeka. Kilka godzin później, gdy zagadka zostaje ponownie przyniesiona, kruk, bez wahania, wrzuca kamień do tuby i zdobywa jedzenie. To nie był łut szczęścia. To nie był tylko instynkt. To było planowanie, przewidywanie. Kruk zapamiętał narzędzie do przyszłego problemu, który najwyraźniej już rozwiązał w swojej głowie. A co jeśli to coś więcej niż tylko inteligencja? Co jeśli to znak ukrytego wewnętrznego świata? A co jeśli kruk myślał, na swój sposób, ten kamień przyda mi się później do tamtego pudełka? Przez wieki wewnętrzne życie zwierząt było dla nas zagadką, kompletną czarną skrzynką. Były tematem dla filozofów i poetów, ale większość naukowców je ignorowała. Dominujący pogląd, ugruntowany przez myślicieli takich jak Kartezjusz, zakładał, że zwierzęta to w zasadzie biologiczne roboty, maszyny reagujące na świat bez rozumu, uczuć czy świadomości, które czynią nas ludźmi. Aby mieć umysł, jak twierdzono, potrzebny był język. A ponieważ zwierzęta nie potrafiły mówić jak my, uważano je za bezmyślne. Ten pogląd był wygodny. Zwalniał nas z wielu trudnych pytań etycznych. Jeśli zwierzę to tylko maszyna, to jego rola w naszym świecie jest prosta. Jest zasobem, narzędziem lub szkodnikiem. Ale każdy, kto dzielił życie ze zwierzęciem, wie, że to wyjaśnienie po prostu nie brzmi prawdziwie. Widzimy to, gdy pies pociesza nas, gdy jesteśmy smutni, lub w sprytnym psikusie kota, który rozgryzł, jak otworzyć szafkę. Obserwujemy zachowania, które po prostu nie mieszczą się w schludnym pudełku oznaczonym instynkt. I to nie są tylko urocze historie. To są dane wskazujące na coś znacznie głębszego. Nauka w końcu dogania tę intuicję. Fala niesamowitych badań nad poznaniem zwierząt otwiera tę czarną skrzynkę, a to, co w niej znajdujemy, jest po prostu zdumiewające. Pytanie zmienia się z czy zwierzęta myślą, na jak myślą. I to doprowadziło do jednej z najbardziej ekscytujących idei we współczesnej kognitywistyce – hipotezy języka myśli. Ta hipoteza nie sugeruje, że świnia rozmyśla o filozofii, a delfin komponuje poezję. Proponuje coś znacznie bardziej fundamentalnego. Sugeruje, że sama architektura myśli, rusztowanie, na którym budowane są idee, może nie być unikalna dla ludzi. Zmusza nas to do zadania szalonego pytania. Kiedy zwierzę rozwiązuje problem, pamięta przyjaciela lub planuje przyszłość, czy działa tylko pod wpływem impulsu, czy też manipuluje symbolami? Czy wykonuje obliczenia w cichym, wewnętrznym języku, który dopiero zaczynamy sobie wyobrażać?
To jest wielka tajemnica, którą zamierzamy zbadać. Aby zrozumieć potencjalny tajny język u zwierząt, musimy najpierw zastanowić się nad tym, który jest w naszych własnych głowach. Zanim wypowiesz zdanie, zanim nawet uformujesz słowa w swoim umyśle, idea już istnieje. Pomyśl o pojęciu deszczowego dnia. Nie potrzebujesz słów deszczowy czy dzień, żeby to zrozumieć. Możesz to sobie wyobrazić, poczuć nastrój, powąchać mokry chodnik, usłyszeć dźwięk kropel. Wszystko to istnieje jako czysta koncepcja. Tę abstrakcyjną, przedsłowną warstwę myśli niektórzy kognitywiści i filozofowie nazywają mentalese. Termin ten został spopularyzowany przez amerykańskiego filozofa Jerry'ego Fodora. Zaproponował on, że samo myślenie odbywa się w pewnego rodzaju języku umysłowym. To nie jest angielski ani japoński, to uniwersalny, wbudowany system mentalnych symboli, z którym rodzą się wszyscy ludzie. Mentalese można traktować jako natywny język programowania mózgu. Zgodnie z hipotezą Fodora, ten mentalny język ma dwie kluczowe cechy, tak jak każdy język mówiony: produktywność i systematyczność. Produktywność to zdolność do tworzenia w zasadzie nieskończonej liczby myśli z ograniczonego zbioru pojęć. To jak klocki Lego. Możesz mieć tylko kilkadziesiąt rodzajów klocków, ale możesz zbudować wszystko, od prostego domku po gigantyczny zamek. W ten sam sposób twój umysł bierze podstawowe pojęcia, takie jak pies, piłka i gonić, i łączy je w nieskończoną różnorodność nowych myśli. Pies gonił piłkę, piłka nie goniła psa. Ciekawe, czy ten pies będzie gonił moją piłkę jutro. Systematyczność oznacza, że nasze myśli są zorganizowane w logiczny, oparty na zasadach sposób. Jeśli potrafisz pomyśleć, kot jest na macie, potrafisz również zrozumieć, mata jest na kocie. Elementy są te same, ale gramatyka, kolejność zmienia znaczenie całkowicie. Twój umysł to nie tylko przypadkowa szuflada z pojęciami, ma zasady, jak je łączyć w spójne idee. Zatem idea jest taka, że kiedy myślimy, budujemy i przestawiamy zdania w mentalese. Nasze języki mówione to tylko tłumaczenie tego głębszego, uniwersalnego kodu na dźwięki i pismo, które inni mogą zrozumieć. A teraz przejdźmy do sedna. Co, jeśli to nie dotyczy tylko ludzi? Prawdziwe pytanie nie brzmi, czy zwierzęta potrafią nauczyć się angielskiego. Chodzi o to, czy one również mogą mieć wewnętrzny system, swój mentalezę, do myślenia o świecie. Czy mają mentalne słowa na takie rzeczy jak jedzenie, schronienie, woda czy niebezpieczeństwo. I co najważniejsze, czy potrafią łączyć te mentalne słowa z pewnego rodzaju mentalną gramatyką, aby tworzyć złożone myśli, takie jak ten drapieżnik znalazł pożywienie? Czy wilk jest blisko strefy lęgowej? Jeśli tak, oznaczałoby to, że skomplikowane rzeczy, które obserwujemy u zwierząt, nie są tylko wymyślnymi odruchami. Byłyby one wyrazem wewnętrznego monologu, ustrukturyzowanego, logicznego i całkowicie prywatnego życia poznawczego.
Oznaczałoby to, że kiedy szympans tworzy narzędzie albo słoń opłakuje towarzysza, angażują się w cichy proces rozumowania, używając języka myśli tak samo rzeczywistego i fundamentalnego dla nich, jak nasz jest dla nas. Jeśli język myśli istnieje u innych gatunków, nie znajdziemy go w słowniku. Musimy go szukać w ich działaniach. Dowody leżą w zachowaniach tak złożonych i elastycznych, że wydają się przeczyć prostszym wyjaśnieniom. Musimy stać się detektywami, szukając odcisków palców myślącego umysłu. Przyjrzyjmy się aktom spraw niektórych z najbystrzejszych umysłów na naszej planecie. Na początek. Krukowate, rodzina ptaków, do której należą wrony, kruki i sójki. Ptasi móżdżek kiedyś był obelgą, ale te zwierzęta zmuszają nas do całkowitego przemyślenia tego stwierdzenia. Ich inteligencja jest nie tylko imponująca, jest wręcz niesamowicie znajoma. Weźmy na przykład wronę nowokaledońską. Na wolności są mistrzami w wytwarzaniu narzędzi, tworząc haczyki z gałązek, aby wyciągać larwy z kłód. Ale to w laboratorium ich umysły naprawdę błyszczą. W jednym niesamowitym eksperymencie wrona stanęła przed serią połączonych problemów. Aby dostać jedzenie z pudełka, potrzebowała długiego patyka. Ten długi patyk był w innym pudełku, które można było otworzyć tylko krótkim patykiem. A krótki patyk był poza zasięgiem. Po prostu oceniając sytuację, wrona bezbłędnie wykonała całą sekwencję. Zdobyła narzędzie początkowe, użyła go do zdobycia krótkiego patyka, użyła krótkiego patyka do zdobycia długiego patyka, a następnie użyła długiego patyka, aby w końcu zdobyć jedzenie. To nie jest prosty ciąg wyuczonych zachowań. To jest zagnieżdżone rozwiązywanie problemów. To sugeruje, że wrona mogła przechowywać w swoim umyśle wieloetapowy plan. Czy mogła myśleć w czymś na kształt mentalizmu? Sekwencja taka jak: aby zdobyć jedzenie, potrzebuję długiego patyka. Aby zdobyć długi patyk, potrzebuję krótkiego patyka. Najpierw zdobądź krótki patyk. Jeszcze bardziej zadziwiająca jest ich zdolność do planowania przyszłości. W eksperymencie z krukami, o którym mówiliśmy wcześniej, ptaki nie tylko używały narzędzi, wybierały i przechowywały konkretne narzędzie do zadania, o którym wiedziały, że nadejdzie później. Wykazały nawet samokontrolę, wybierając narzędzie, które później zapewniłoby im lepszą nagrodę, zamiast od razu brać małą przekąskę. Ta zdolność do odraczania gratyfikacji była kiedyś uważana za coś, co potrafią tylko ludzie i małpy człekokształtne. Być może najbardziej wymowna ze wszystkiego jest to, że krukowate wydają się posiadać pewną wersję teorii umysłu. Zdolności do rozumienia, że inni mają własne umysły. Sójki krzaczaste, które ukrywają jedzenie, wrócą i ukryją je później ponownie, jeśli wiedzą, że inna sójka je obserwowała, ale jeśli same w przeszłości były złodziejami. To tak, jakby myślały, on widział, gdzie ukryłem jedzenie. Wiem, jak myślą złodzieje, bo sam nim jestem, lepiej to przeniosę. To nie jest tylko reakcja, to myślenie o tym, co wie inny ptak i co zamierza zrobić. Z nieba zanurzamy się w ocean, dom delfinów i wielorybów. Ich świat kręci się wokół dźwięku, a ich komunikacja jest jedną z najbardziej złożonych, jakie kiedykolwiek napotkaliśmy.
Delfiny butlonose na przykład mają gwizdy sygnaturowe, które działają bardzo podobnie do imion. Wołają swoje imię, gdy spotykają inne grupy i potrafią pamiętać gwizdy innych delfinów przez ponad 20 lat. Ale to wykracza daleko poza same imiona. Naukowcy odkrywają, że ich kliknięcia i gwizdy mogą mieć pewną hierarchię, z prostymi dźwiękami łączącymi się w bardziej złożone sygnały, podobnie jak nasze słowa tworzą zdania. Ich zdolności poznawcze są równie oszałamiające. W słynnych eksperymentach z językami sztucznymi delfiny nauczyły się rozumieć nie tylko słowa, symbole oznaczające piłkę czy obręcz, ale także gramatykę. Potrafiły odróżnić zanieś piłkę do obręczy od zanieś obręcz do piłki. To pokazuje umysł, który potrafi uchwycić strukturę zdania, kluczowy składnik dla mentalizmu. Wykazują również głęboką samoświadomość, przechodząc test lustra, rozpoznając znak na własnym ciele w odbiciu. A w niektórych fascynujących badaniach wykazały nawet oznaki metakognicji, myślenia o własnym myśleniu. Kiedy były szkolone do identyfikowania tonów dźwiękowych, które były bardzo zbliżone i trudne do rozróżnienia, wahały się, a nawet używały trzeciej opcji „nie jestem pewien”, gdy była oferowana. To wskazuje na introspekcję. To nie jest tylko myślenie, to wiedza, że myślisz i wiedza, kiedy nie jesteś pewien. To tak, jakby potrafiły sformułować myśl: nie jestem pewien co do tego. Ich życie społeczne to wir sojuszy, współpracy i polityki, które rywalizują ze społeczeństwami naczelnych. Tworzą koalicje, współpracują w złożonych polowaniach, a nawet uczą się nawzajem nowych umiejętności, co jest wyraźnym znakiem kultury. Zarządzanie tym wszystkim byłoby prawie niemożliwe bez sposobu na mentalne reprezentowanie złożonych dynamik społecznych. Kto jest przyjacielem, kto rywalem i kto z kim jest sprzymierzony. Taki rodzaj mapy społecznej prawie na pewno wymaga systemu reprezentacyjnego, języka myśli. Nasz kolejny przypadek zabiera nas na sawanny, do domu słoni. Są to stworzenia o niesamowitej pamięci, głębokich emocjach i ogromnej złożoności społecznej. Ich umysły wydają się działać na epicką, pokoleniową skalę. Stare powiedzenie, że słoń nigdy nie zapomina, jest w zasadzie prawdą. Ich pamięć jest legendarna. Pamiętają wodopoje na ogromnych odległościach i potrafią rozpoznać setki innych słoni. A ta pamięć to nie tylko fakty, to pamięć społeczna. Żyją w złożonych grupach rodzinnych kierowanych przez stare matriarchinie, które przekazują wiedzę. Badania wykazały, że stada prowadzone przez starsze matriarchinie mają wyższe wskaźniki przeżycia, właśnie dlatego, że te przywódczynie pamiętają, jak radzić sobie z rzadkimi katastrofami, takimi jak poważna susza. Potrafią nawet rozróżniać grupy ludzkie, denerwując się na widok Masajów, którzy mają z nimi historię konfliktu, pozostając spokojnymi w obecności innych.
To wskazuje na wyrafinowaną kategorię mentalną. Ta grupa równa się zagrożenie. Najnowsze przełomowe badania z wykorzystaniem sztucznej inteligencji wykazały nawet, że słonie mogą mieć specyficzne wokalne pomruki, których używają jak imion do zwracania się do poszczególnych członków rodziny. Chociaż jest to bardzo nowe odkrycie i wciąż jest badane, wskazuje na poziom precyzji wokalnej, który dopiero zaczynamy rozumieć. Ale być może najbardziej przejmującym dowodem na bogate życie wewnętrzne jest to, jak słonie reagują na swoich zmarłych. Wykazują głębokie zainteresowanie kośćmi innych słoni, nawet spoza swojej rodziny. Delikatnie dotykają szczątków trąbami, stoją nad nimi cicho, a czasem nawet przykrywają je gałęziami. Te zachowania, które nie mają oczywistej korzyści dla przetrwania, wyglądają bardzo podobnie do rytuałów żałobnych. Wykazują również wysoki poziom empatii i ukierunkowanej pomocy. Pocieszają innych w potrzebie i współpracują, aby pomóc upadłemu przyjacielowi lub chronić ciele. To wymaga zrozumienia stanu emocjonalnego drugiego, formy teorii umysłu. Jest to zgodne ze zdolnością do sformułowania myśli takiej jak ten jest w tarapatach. Powinienem pomóc. Skanowanie mózgu wykazało, że słonie posiadają wyspecjalizowane komórki mózgowe, które u ludzi są związane ze świadomością społeczną i empatią, co daje możliwą neurologiczną podstawę dla tych złożonych zdolności. Nasze ostatnie studium przypadku przenosi nas do umysłu tak różnego od naszego, że równie dobrze mógłby być kosmiczny, ośmiornicy. Jako bezkręgowiec, nasz ostatni wspólny przodek żył ponad 600 milionów lat temu. Jej układ nerwowy jest zbudowany inaczej. Większość jej neuronów znajduje się w 8 ramionach, które potrafią samodzielnie myśleć i działać. A jednak te stworzenia wykazują inteligencję tak niezaprzeczalną, jak i dziwną. Ośmiornice to mistrzynie w rozwiązywaniu problemów. Wszyscy widzieliśmy filmy, odkręcają słoiki, poruszają się w labiryntach, a nawet demontują instalacje w swoich akwariach, najwyraźniej tylko po to, by wywołać trochę chaosu. Niektóre badania sugerują, że potrafią uczyć się przez obserwację. Ośmiornica, która widzi, jak inna rozwiązuje zagadkę, czasami potrafi to zrobić za pierwszym razem. Chociaż ten rodzaj uczenia się społecznego jest wciąż badany u ośmiornic, jest to bardzo wyrafinowana umiejętność. Ich użycie narzędzi jest również dobrze udokumentowane. Obserwowano ośmiornice prążkowane zbierające skorupy kokosa, noszące je ze sobą, a następnie składające je później jako przenośną kryjówkę. To jest wyraźny przykład planowania, noszenia przedmiotu bez natychmiastowego użycia w konkretnym celu na przyszłość. Trudno nie interpretować tego jako myśli typu te muszle będą schronieniem później. Być może najbardziej uderzające w ośmiornicach jest ich ciekawość i widoczna skłonność do zabawy.
Wydają się mieć wyraźne osobowości. Niektóre są odważne, inne nieśmiałe. Potrafią nawet rozpoznawać poszczególnych ludzi i traktować ich inaczej. Czy zwierzę z tak odmiennym mózgiem mogło wyewoluować własną formę języka myśli? To sugeruje, że podstawowe zasady myślenia mogą być tak zwanym rozwiązaniem konwergentnym, że ewolucja tworzy to samo oprogramowanie do działania na zupełnie innym sprzęcie. Ośmiornica zmusza nas do zastanowienia się, czy język myśli nie jest pojedynczym wynalazkiem, ale fundamentalną właściwością samej inteligencji. Dowody, które przeanalizowaliśmy, są fascynujące. Malują obraz świata pełnego myślących, czujących umysłów. Ale w nauce wielkie twierdzenia wymagają wielkich dowodów, a idea zwierzęcego mentalese wciąż budzi wiele kontrowersji. Dyskusja jest subtelna i ociera się o granice tego, co możemy wiedzieć o prywatnych doświadczeniach innej istoty. Jednym z największych kontrargumentów jest zasada zwana kanonem Morgana. Zasadniczo mówi ona, że nie powinniśmy uciekać się do skomplikowanego wyjaśnienia mentalnego, jeśli wystarczy prostsze. Sceptycy twierdzą, że choć obserwowane przez nas zachowania są zdumiewające, możemy zbyt szybko przypisywać zwierzętom nasze własne procesy myślowe. To, co wygląda na planowanie, może być bardzo, bardzo wyrafinowaną formą wyuczonego skojarzenia. Na przykład, gdy kruk chowa narzędzie, czy naprawdę myśli o przyszłości? Czy może po prostu nauczył się potężnej zasady, że to narzędzie zawsze wiąże się z dużą nagrodą? To, co wydaje się teorią umysłu u sójki, może być po prostu precyzyjnie dostrojoną zdolnością do odczytywania zachowań. Sójka może nie myśleć, ta inna sójka to złodziejka, ale raczej nauczyła się prostszej zasady. Kiedy inna sójka patrzy, jak chowam jedzenie, jedzenie często znika, więc powinnam je przenieść. Wynik jest ten sam, ale leżący u podstaw mechanizm jest prostszy i nie wymaga myślenia o umyśle innej istoty. Inni myśliciele, tacy jak filozof Donald Davidson, argumentowali, że ludzki język jest kluczem, który wszystko otwiera. Jego pomysł polegał na tym, że aby naprawdę mieć lub trzeba mieć przekonania, co wymaga języka do mówienia o takich rzeczach jak prawda i fałsz. Z tego punktu widzenia istnieje wyraźna granica między umysłami ludzkimi a nieludzkimi. Nasza zdolność do używania języka symbolicznego mogła stworzyć zupełnie nowy rodzaj abstrakcyjnego, refleksyjnego myślenia, który jest po prostu niedostępny dla innych gatunków. Mogą być inteligentne, ale ich inteligencja nie jest ustrukturyzowana jak język. A to prowadzi do kluczowej kwestii. Dźwięki wydawane przez zwierzę nie są bezpośrednim oknem do jego umysłu. Zwierzę może mieć bardzo bogaty świat wewnętrzny, ale prosty system komunikacji lub odwrotnie. Małpa koczkodan ma wołania alarmowe na lamparta, orła i węża. To niezwykle przydatne, ale nie dowodzi, że ma bogatą wewnętrzną gramatykę dotyczącą drapieżników.
Ośmiornica natomiast jest przeważnie cicha, ale jej działania sugerują bardzo aktywny świat wewnętrzny. Zatem debata nie jest prostym tak lub nie. Chodzi o samą naturę myśli zwierzęcej. Czy jest to system językopodobny, prawdziwy mentalese? Czy też ich inteligencja zbudowana jest na innych zasadach, być może bardziej wizualnych, emocjonalnych i skojarzeniowych? Wielu badaczy uważa obecnie, że prawda leży gdzieś na szerokim spektrum stylów poznawczych. Pytanie może nie brzmieć, czy zwierzęta mają język myśli, ale jak może wyglądać gramatyka i słowa ich unikalnego mentalese. Wyruszyliśmy więc w labirynt umysłu zwierzęcego. Przyjrzeliśmy się tropom pozostawionym przez wrony, rozszyfrowaliśmy pieśni delfinów i podziwialiśmy pamięć słoni. Zmagaliśmy się również z trudnymi pytaniami sceptyków. Gdzie nas to wszystko zostawia? Czy znaleźliśmy tajny język myśli? Szczerze mówiąc, nie możemy być pewni. Nie możemy podłączyć kabla do mózgu delfina i odczytać kodu. Ale góra dowodów zmieniła bieg rozmowy. Nie wystarczy już zakładać, że zwierzęta to bezmyślne maszyny. Ich zachowanie jest zbyt złożone, zbyt elastyczne, zbyt kreatywne. W tym momencie odmawianie im bogatego świata wewnętrznego wydaje się mniej prawdopodobnym wyjaśnieniem. Dowody zmuszają nas do zaakceptowania, że nie jesteśmy sami we wszechświecie myślących istot. Jesteśmy otoczeni chórem cichych monologów, światem umysłów pracujących, planujących, czujących i doświadczających życia. A to uświadomienie sobie to coś więcej niż tylko fajny kawałek nauki. To moralne i etyczne trzęsienie ziemi. Przez wieki całe nasze społeczeństwo opierało się na idei ludzkiej wyjątkowości, że nasze umysły, nasza świadomość stawiają nas na zupełnie innym poziomie niż całe inne życie. Nakreśliliśmy twardą linię na piasku. Po jednej stronie my, po drugiej cała reszta. Ale nauka o poznaniu zwierząt zmywa tę linię. Jeśli zwierzę potrafi planować na przyszłość, czyż nie ma przyszłości do stracenia? Jeśli zwierzę potrafi pamiętać swoich przyjaciół i opłakiwać zmarłych, czyż nie ma relacji, które mają znaczenie? Jeśli zwierzę może być świadome swojej własnej niepewności, czyż nie posiada formy jaźni? To już nie są tylko abstrakcyjne pytania, to pilne, praktyczne pytania dla nas wszystkich. Ta wiedza zmusza nas do zmierzenia się z niewygodnymi prawdami. Jak usprawiedliwić przemysłową hodowlę świń, zwierząt, o których wiemy, że są niesamowicie inteligentne i społeczne, jeśli podejrzewamy, że mają wewnętrzny świat pełen pragnień i obaw? Jak możemy ponownie myśleć o delfinie występującym w przedstawieniach, zwierzęciu zdolnym do abstrakcyjnego myślenia, w ten sam sposób? Wymieranie gatunku staje się czymś więcej niż tylko stratą ekologiczną. Staje się zniszczeniem unikalnej formy świadomości, sposobu myślenia i bycia, który zniknie z wszechświata na zawsze. To nie daje nam łatwych odpowiedzi, ale całkowicie zmienia pytania, które musimy zadawać. Rozmowa przesuwa się od użyteczności do etyki. Sugeruje to, że empatia to nie tylko mgliste uczucie, ale racjonalna odpowiedź na dowody. Wymaga od nas, abyśmy postrzegali zwierzęta nie jako rzeczy do użytku, ale jako podmioty życia, współistniejące umysły na tej planecie, każdy z własnym punktem widzenia.
Ostateczne objawienie jest takie: poszukiwanie zwierzęcego języka myśli jest również poszukiwaniem naszej własnej pokory. To proces uczenia się, że nasza inteligencja nie jest jedynym rodzajem inteligencji, która ma znaczenie. Jeśli zwierzęta mają tajny język myśli, co to mówi o tym, jak je traktujemy? Zmusza nas to do zadawania pytań nie tylko o to, co one są, ale kim są. A ucząc się słuchać ich cichego języka, możemy w końcu nauczyć się widzieć świat i samych siebie nieco jaśniej. To jedna z najgłębszych i najszybciej rozwijających się dziedzin nauki, a my tak naprawdę dopiero zarysowaliśmy jej powierzchnię. A co z wami? Czy kiedykolwiek widzieliście, jak zwierzę robi coś, co wymykało się prostemu wyjaśnieniu? Coś, co sprawiło, że poczuliście, iż działa tu złożony umysł? Podzielcie się swoimi historiami w komentarzach poniżej. Uwielbiamy je czytać, a wasze spostrzeżenia są częścią tej niesamowitej podróży odkryć. A jeśli zafascynowała was ta podróż w głąb tajemnic umysłu, rozważcie subskrypcję i włączenie powiadomień. Zawsze zajmujemy się największymi pytaniami z dziedziny nauki, świadomości i wszechświata, a wasze wsparcie pomaga nam je zadawać. Zaczęliśmy od pytania, czy zwierzęta mają sekretny język myśli? Być może skończyliśmy z jeszcze większą liczbą pytań, ale to właśnie świadczy o tym, że odkrywamy coś ważnego. Odkryliśmy, że umysł zwierzęcia to nie pustkowie instynktu, lecz tętniący życiem krajobraz zdolności poznawczych, które dopiero zaczynamy poznawać. Od przebiegłej wrony po samoświadomego delfina dostrzegamy odbicia naszych własnych umysłów, ewoluujących w różnych ciałach, pod różnymi niebiosami i w różnych morzach. Teoria Mentalese daje nam potężne narzędzie do zrozumienia tego, sugerując, że sama architektura myśli może być uniwersalną cechą złożonego życia. Jesteśmy w przełomowym momencie w naszych relacjach ze światem zwierząt. Mury, które zbudowaliśmy, by się od nich oddzielić, kruszą się nie z powodu sentymentów, lecz z powodu nauki. Jesteśmy zaproszeni, by postrzegać świat nie jako ludzki monolog, lecz jako planetarny dialog, prowadzony w tysiącach różnych języków. Niektóre są wokalne, inne milczące. Wielkie, pokorne i ekscytujące zadanie, które przed nami stoi, to nauczyć się słuchać.